Czołem Polacy! Na szybko nagrywam jeszcze taki krótki komentarz odnośnie jutrzejszego wydarzenia. Nie dla AZOV we Wrocławiu, nie dla AZOV w Polsce ogólnie, nie dla wszelkiego rodzaju przejawów ideologii nazistowskiej czy też nurtów, które się wywodzą z takich ideologii. I mm, chciałabym powiedzieć, że jutro przyjeżdżają Polacy z całej Polski, żeby wyrazić swój sprzeciw właśnie przeciwko takim ideologiom, przeciwko osobom, które kultywują takie historie. Aż ciężko o tym rozmawiać, bo wiadomo, że przypominają się wspomnienia, o których my wiemy z opowieści naszych rodzin, naszych dziadków i pradziadków. Ale um, przyjedźmy do Wrocławia z czystymi intencjami, z czystymi sercami. Jedziemy po to, żeby spotkać się. Jesteśmy Polakami, jesteśmy gospodarzami we własnym kraju i po prostu mówmy o tym wprost. Nie bójmy się po prostu mówić prawdy do ludzi. Chcę Wam tylko powiedzieć, że jutro spotykamy się na placu Nankiera siedem pod konsulatem Ukrainy. Będzie tam pikieta, później krótki przemarsz. Na końcu postaramy się jeszcze być na proteście nauczycieli, ponieważ też alarmują w całej Polsce o bardzo ważnych sprawach dotyczących edukacji. Też ma to właśnie związek z historią, która jest w polskich szkołach wymazywana, nasza polska historia. Oraz usuwanie W D Ż-u, wychowania do życia w rodzinie i wprowadzanie tego całego nurtu, który po prostu jest deprawacją najmłodszych, którzy, którzy, no, w których jest nadzieja dla naszego narodu. Chcę Wam tylko powiedzieć, że jutro spotykamy się, zabierzmy ze sobą białe flagi, przyjdźmy po prostu z uśmiechem, bądźmy wspólnie, porozmawiajmy ze sobą, nawiążmy ze sobą kontakty. Te wszystkie spotkania są bardzo cenne do tego, żeby właśnie porozumiewać się, rozmawiać. Po prostu zadbajmy o, o naszą Polskę. Dzisiejsza informacja na temat tego, że została oddalona chociażby, oddalony projekt dotyczący penalizacji banderyzmu, no, wskazuje na to, że za wszelką cenę próbują nam pokazać, że, że takie zachowania są normalne, a nie są. I tym bardziej myślę, że trzeba po prostu przyjechać, nagrywać się, mówić, że nie chcemy tego. To w nas, w narodzie jest wola. To od nas zależy, jak się potoczą dalsze losy. Przyjeżdżamy pokojowo do Wrocławia, jesteśmy u siebie i myślę, że nawet Nawet duża część narodowości ukraińskiej, ludzi z Ukrainy, myślę, że też rozumie, ponieważ dużo Ukraińców również nie zgadza się właśnie z tą ideologią, z banderyzmem, z tą ideologią, która jest nieludzka, niehumanitarna, o której no aż ciężko wspominać, jak się tylko wejdzie w jakieś zakamarki różnych historii, to naprawdę ciężko, ciężko o tym mówić. Dlatego myślę, że nawet większa część właśnie ludzi z Ukrainy, myślę, że też jest przeciwna, zwłaszcza ci, którzy przyjechali do Polski dużo wcześniej, a teraz przez takie postawy ludzi, którzy nadal kultywują te nieludzkie zachowania, teraz nawet oni mają dość spory problem z tym, że, że no jest to sytuacja, która budzi niechęć. Dlatego nagrywam taki krótki komentarz. Przyjedźmy jutro. Też nie wszyscy chyba wiedzą, że jutrzejsze wydarzenie, dwudziestego trzeciego w niedzielę, jest protestem, żeby nie doszło do wydarzenia, które ma być dwudziestego czwartego, czyli dzień później. Dzień później ma odbyć się przemarsz właśnie z ludźmi zaproszonymi przez konsul Ukrainy. Ma być to, tak mi się wydaje, że kilku ludzi właśnie z tej z pułku Azow. Niektórzy może błędnie myśleli, że będzie to duża ilość. Wydaje mi się, że tylko chodzi o kilku przedstawicieli. Przynajmniej tak to było przedstawiane w mediach. Mimo wszystko, nawet jeśli byłyby to trzy osoby, które były tam wymienione, jest to po prostu skandaliczne, że w ogóle taki pomysł zaistniał, żeby, żeby tacy ludzie byli w jakikolwiek sposób zapraszani do nas jako, jako, jako goście honorowi. Myślę, że nawet, nawet ze strony Ukraińców jest to zrozumiałe, że nie powinno do takich rzeczy dochodzić w innym kraju. W naszym kraju mają miejsca, jest miejsce po prostu na polskie tradycje. Kultywujemy polskich żołnierzy, polskich bohaterów narodowych i kto jest rozsądny, ten po prostu rozumie nasz sprzeciw. Przyjedźmy, bądźmy ze sobą z dobrym nastawieniem, bo tak naprawdę to Od nas zależy, do czego to wszystko doprowadzi. Jeśli macie jakieś, jakiekolwiek obawy, że mogłoby dojść do jakichś prowokacji, zabezpieczcie się po prostu w telefony, nagrywajcie na żywo. Gdyby jakieśkolwiek były problemy, że ktoś by był pod wpływem, czy ktoś by się jakoś dziwnie zachowywał, zawsze reagujcie, nagrywajcie i jak do tej pory wszystkie te marsze, które się odbyły stosunkowo niedawno, rok, dwa lata temu we Wrocławiu, przechodziły bardzo spokojnie. Organizatorem jest Fundacja Polak w Polsce Gospodarzem. Pan Jurek jest tak naprawdę pomysłodawcą. Bardzo dużą, duże zaangażowanie tutaj wykazała Daria, również Robert. Wszystkich tych ludzi znacie właśnie z poprzedniego marszu, który się odbył w tamtym roku, Polak w Polsce Gospodarzem. I znacie tych ludzi. Myślę, że również policja powinna mieć pozytywne nastawienie do tego wydarzenia, ponieważ na poprzednich marszach też nie było żadnych problemów, a jeśli takie przypadki były, to i tacy ludzie byli po prostu odsuwani z protestu. Także jedziemy z dobrym nastawieniem i tylko tyle chciałam Wam przekazać. Także mam nadzieję, że jutrzejsze, jutrzejszy nasz sprzeciw i pokazanie naszej polskości, że tutaj w Polsce jest, chcemy po prostu kultywować polskich żołnierzy, naszą narodowość, naszą tożsamość. Chcemy, żeby to wszystko szło w dobrym kierunku. Myślę, że nasza postawa doprowadzi do tego, że nie będą mieli, ci, którzy mieli takie zakusy, nie będą mieli śmiałości, żeby w poniedziałek doszło do, do tego wydarzenia właśnie z tymi zaproszonymi gośćmi specjalnymi. Zróbmy wszystko, żeby tak było. I tyle z mojej strony. Życzę Wam spokojnej nocy. Nagrywam to już tak, można powiedzieć, bardzo późno, też jestem po podróży, ale widzimy się jutro. Życzę Wam spokojnej nocy, dobrych snów i przede wszystkim pomyślmy sobie, że to wszystko idzie w dobrym kierunku. Miejmy dobre nastawienie. Mam na myśli, że po prostu powinniśmy patrzeć na tą przyszłość w pozytywnym świetle, bo tylko od nas zależy. Jeśli będziemy w dobrym nastawieniu psychicznym, to tak naprawdę wszystko pójdzie w dobrym kierunku. A jest już, można powiedzieć, na tyle <laughs> naprawdę źle, że to wszystko musi się teraz czy w niedalekim czasie odwrócić na naszą korzyść. Pozdrowienia dla Was wszystkich, dobrej nocy Wam życzę i widzimy się jutro na marszu we Wrocławiu. Czołem Wielkiej Polsce.